Oh no, why is he leaving?
O nie, dlaczego mnie zostawił? Dlaczego odszedłeś?
Why did you leave?
What?
Co? Nie powiedziałeś Simbie, że tygrys zamierza nas zaatakować?
You didn't tell Simba that Shere Khan was going to attack us?
Nie miałem sumienia, żeby to zrobić.
Alert!
Alarm, wróg się zbliża.
We have to decide on a plan or everything will be lost.
Musimy wymyślić jakiś plan. Już chyba za późno.
Might be too late already.
We're finished.
Już po nas.
Everybody's waiting to hear their orders.
Musimy wydać jakiś rozkaz. Co robimy?
What are we gonna do?
Bez Simby nie damy rady.
We really need Simba here.
On musi nami dowodzić.
He's the only one who can lead us.
Simba, udało ci się. Teraz damy radę.
Now we have a chance. Hurry up, everyone.
Pospieszcie się.
We need to get out of here right away.
Musimy natychmiast wyruszyć. Zostawił swoją dziewczynę. Pewnie znów zabrakło mu odwagi, by z nią porozmawiać.
Finn, XL, come on, let's go!
Chudy, wielki, chodźcie. Cała naprzód.
Full speed ahead!
Musimy trzymać się razem.
Everyone stay close by.
Oh, look over there, you guys!
Patrzcie tam.
Huh? Oh. She doesn't seem to be as happy as before.
Nie wygląda na zadowoloną.
What do you think happened between them, Canary?
Myślisz, że się pokłócili?
I don't know, but Simba looks just as sad.
Nie wiem, ale Simba też jest smutny.
<laughs> He's heading straight for the traps.
Zaraz wpadną w pułapkę. Mamy ich okrążyć, panie?
Should we close in on them now, Master?
Not yet, Cricket. I have a plan.
Jeszcze nie, mam plan.
I wonder why Shere Khan hasn't attacked yet.
Ciekawe, dlaczego tygrys jeszcze nie zaatakował. Simba, chodź!
Simba, hurry! Fin's medal's about to give us another vision.
Medal chudego pokazuje nam coś.
Excellent. We could use a little magic right now.
Wspaniale, możemy to użyć.
So, what is it?
Co tam widzisz? Musimy być bardzo ostrożni.
We have to be super careful here. The medal's showing me this area is covered with pit traps.
Medal pokazał, że tutaj jest pełno pułapek.
What? Pit traps?
Pułapek? Tak, w ziemi jest pełno dołów przykrytych trawą i liśćmi.
Yes, they're really deep holes in the ground covered with grass and leaves. Some even have vines in them that curl around your paws.
Są nawet pnącza, które owijają się wokół łap. To robota tygrysa.
That's Shere Khan's plan. He's waiting for us to be caught in his traps.
Czeka, aż wpadniemy w pułapki. Co teraz, Simba?
What should we do now, Simba? Those traps sound dangerous.
Te pułapki są niebezpieczne.
We have to uncover those traps without getting caught in them.
Musimy uważać, żeby nie wpaść w pułapki.
We're going to stop here.
Zatrzymajmy się tutaj na trochę.
Everyone try to get some rest. No one go out alone.
Musimy trzymać się razem. Tu jest pełno pułapek.
The area is booby-trapped.
Tygrysowi naprawdę zależy na tym, by się nas pozbyć.
Shere Khan is determined to do us in, but I have to outsmart him.
Musimy go przechytrzyć. Może powinniśmy iść gęsiego?
What if we all just walk in a single file, huh? That'd be a safe way to avoid the
Może w ten sposób uda nam się bezpiecznie
You're
traps, wouldn't it?
przejść. Masz rację, Balu.
absolutely right, Baloo, and the strongest animals will go first, followed by the rest.
Najsilniejsze zwierzęta pójdą przodem,
They'll have a better chance to get out if they fall in a trap.
a jeśli wpadną, na pewno uda im się wyjść z pułapki. Powiem reszcie, jaki jest plan.
I'll go tell everyone what we're doing.
Co się dzieje?
What's going on?
Czyżby odkryli nasz plan?
Did they see the traps?
Daj rozkaz do ataku, panie.
Cares? Sound the attack, sir.
To twoja wina, hieno.
This is all your fault, nincompoop!
Wyciągnijcie mnie.
Phew. Be very careful.
Uważajcie.
Where are you going?
Simba, gdzie idziesz?
Hold on.
Wracaj!
Simba, come back!
To zbyt niebezpieczne.
It's too dangerous. You're our leader.
Jesteś naszym wodzem, nie powinieneś narażać swojego życia.
You shouldn't be putting yourself at risk. Don't go any further.
Zaczekaj.
Wait!
Wyciągnijcie ją. W jaki sposób te pnącza owinęły się wokół jej łap? Jeśli wpadłbym w taką pułapkę, chyba byłoby po mnie.
Cowards! This is completely dishonorable.
Tchórze, to niegodziwe. Dzięki. Musimy stąd uciekać.
We have to get through this quickly. Shere Khan must be ready to attack any second now.
Tygrys może zaatakować w każdej chwili.
Oh, too bad they keep getting out of the traps.
Niedobrze, wychodzą z pułapek.
<laughs>
Simbie udało się wyjść cało z kilku pułapek, ale i tak go dorwiemy.
So Simba's gotten through a few traps. We'll get him eventually. Phew. Oh. Who could have put these traps together?
Ciekawe, kto robił te pułapki.
This is far more sinister than anything Shere Khan's done.
Musi się na tym dobrze znać.
Don't come this way, it's dangerous!
Nie idź tędy, to niebezpieczne. Patrzcie, lwica znów tu jest. Jakie to romantyczne.
I knew they'd find each other again.
Wiedziałem, że się odnajdą.
No, don't come here.
Nie idź tędy.
Go back, go back.
Tu jest pełno pułapek.
It's full of pit traps.
To musi być prawdziwa miłość. Ona będzie naszą królową.
It's dangerous here.
Tu jest niebezpiecznie.
Please go away. Find shelter.
Uciekaj stąd. Zaczekaj.
Wait!
Nie!
No! Please don't come any closer.
Nie podchodź bliżej, to zbyt niebezpieczne.
Go back. It's too dangerous.
Huh?
Nie podchodź.
Don't come any closer. Go back.
Odejdź.
Oh,
Dlaczego nie chce, żebym do niego podeszła? Dlaczego mnie odtrąca?
why? Oh, why is he turning me away like this?
Dlaczego tak się zachowuje?
Oh, so he doesn't care for me.
Nie obchodzę go już.
Oh, my heart is broken.
Złamał mi serce. Dokąd ona idzie? Nie może nas zostawić. Już nigdy nie będzie chciała mnie zobaczyć.
She'll never want to see me again. I can't let her leave without an explanation.
Nie mogę pozwolić jej tak odejść.
But I can't go after her now.
Nie mogę zostawić moich przyjaciół w niebezpieczeństwie.
I have to get my friends to safety. I have to.
Muszę. Czerwony alarm. Wróg atakuje.
Drive them to the trap!
Zapędźcie ich do pułapek. Nie poddamy się tak łatwo.
We're not falling for it!
Do ataku.
Everyone turn and counterattack! Show no mercy, men!
Macie być bezlitośni.
Show no mercy! Use your star powers, Buckshot!
Jelonku, użyj swojej magicznej mocy. Macie za swoje.
Take that!
O nie, znów te magiczne moce. Simba, uważaj, lecą sępy.
Drive them back once and for all!
Przegońcie ich raz a dobrze. Nie mogę w to uwierzyć.
You're gonna get yours one day, Pipsqueak!
Wycofujemy się.
Retreat!
Myśleli, że parę dziur w ziemi nas pokona. Byłoby zabawnie, jakby w drodze powrotnej sami wpadli we własną pułapkę.
What would be really funny is if some of them fell in on their way out.
Powiedzmy o tym Simbie.
Let's all hear it for Simba.
Gdzie on jest?
Where's he off to now?
Mam nadzieję, że nic mu nie jest.
He's all right, isn't he?
Simba's fine.
Simba jest tutaj. Nic mu się nie stało.
He's right over there, you guys. Oh. I think he's heartbroken because his girlfriend didn't come back.
Myślę, że bardzo przeżywa to, że lwica nie wróciła. Nie widzę jej.
No, I don't see any sign of her. Rats, it was so close this time.
A tak mało brakowało.
It's his own fault.
To jego wina. Gdyby miał więcej odwagi, byliby teraz razem.
If only he'd been more brave, they could have been together right now. Oh, I'd never let her out of my sight if I were him.
Na jego miejscu nie spuszczałbym jej z oczu.
What?
Patrzcie!
You don't get it.
Wielki, nic nie rozumiesz.
Simba was very brave.
Simba był bardzo odważny.
Silly pirate.
Stchórzył czy nie?
Did he chicken out or didn't he?
Nie stchórzył. Wiesz, dlaczego nie poszedł do lwicy?
No, he didn't, XL. Do you know why he didn't go meet her?
Bo jest naszym wodzem i chciał nas wydostać z niebezpieczeństwa.
Because he knew his duty as our leader was to get us out of danger.
Simba jest prawdziwym królem.
He's a true king in every sense. He sacrificed his love to save us from Shere Khan.
Porzucił swoją miłość, żeby nas uratować. Nie wpadłem na to.
Oh, well, actually, I never thought about it that way. It's not the same at all.
To nie to samo. Może odwdzięczymy mu się i umówimy go na randkę.
Maybe we could thank him by setting up a rendezvous. Yeah! Good idea!
Świetny pomysł. Chodźmy. Nie tak prędko, Sam.
Not so fast, Toy. If we do organize this meeting, we have to do it just right.
To musi się udać.
Can't take any chances this time.
To musi się udać.
It has to be an absolutely perfect plan.
Musimy dobrze to zaplanować. Choć raz się z tobą zgadzam.
But no one breathes a word of it to Simba.
Ani słowa Simbie. Simba nie może w pełni cieszyć się zwycięstwem nad tygrysem.
Simba can't completely appreciate his victory over Shere Khan. His mind and heart are elsewhere.
Jego serce i myśli są gdzie indziej.
He wanted so much to meet the lovely lioness at the river.
Tak bardzo chciał się spotkać z lwicą.
Will he ever get another chance?
Czy będzie to jeszcze możliwe?
Join us next time to see where Simba's next adventure takes him.
Nie przegapcie kolejnego odcinka.